Dziś chcę z Tobą porozmawiać o jednym z najważniejszych tematów i najpopularniejszych, zwłaszcza w kontekście rozwoju osobistego, a tym tematem są nawyki, bo nawyki królują naszą codziennością. Ogromna część rzeczy robionych w ciągu dnia jest nawykowa. One objawiają się dosłownie we wszystkim. W tym, od której ręki zaczynasz ubieranie kurtki, którą nogą wstajesz, jakie myśli towarzyszą Ci po przebudzeniu. Co robisz po przebudzeniu? Czy klikasz drzemkę? Czy łapiesz za telefon? Czy przeglądasz media społecznościowe? Czy pijesz wodę? Czy robisz jeszcze coś innego? Nawykowa jest także Twoja trasa do pracy. Nawykowe jest to, jak często sprawdzasz pocztę, jak często sprawdzasz Instagrama. To właśnie przez nawyki myjesz zęby w określony sposób przez określoną ilość czasu, a także kiedy bierzesz prysznic, jesz kolację i ogólnie wszystkie sekwencje, które się dzieją w ciągu dnia, one są nawykowe. Bo często, kiedy mówi się o nawykach, myśli się o jakichś dobrych lub złych, konkretnych zachowaniach prowadzących do celu. A nawyki same w sobie mają cel. Jeden bardzo konkretny, bardzo wyraźny i bardzo ważny. Ale zanim o nim powiem, to może najpierw się przedstawię. Cześć, ja nazywam się Joanna Dąbek i jestem specjalistką z zakresu zarządzania czasem oraz przyjemnej produktywności i uczę o tym, jak działać właśnie przyjemnie, w zgodzie ze sobą, bez żelaznej samodyscypliny i nie polegając wyłącznie na motywacji. Nawyki w tym wszystkim są oczywiście niezwykle istotne, a ich głównym celem, jak już zaczęłam mówić, jest to, abyśmy nie oszaleli. Nawyki mają na celu odciążenie mózgu i pozostawienie więcej energii na podejmowanie takich codziennych decyzji, które rzeczywiście wymagają tego świadomego wysiłku. Bo ogólnie nawyki to takie automatyczne działania wyuczone przez dłuższy okres czasu, o których w zasadzie się nie myśli. To jest trochę tak jak z mięśniami i z treningiem. No, po jednej próbie czy po jednym treningu efektów jakoś szczególnie nie ma. Ale po pięciu, dziesięciu, piętnastu, a zwłaszcza pięćdziesięciu czy stu, no już te efekty widać. I tak samo jest z nawykami. Jeśli raz coś zrobisz, no to wiadomo, nie jest to nawykiem. Ale jeśli powtórzysz daną czynność lub daną sekwencję czynności, bo tak naprawdę nawyki działają w pętli nawyków, określoną ilość razy, a tak naprawdę nie określoną, tylko odpowiednią ilość razy, która pozwoli uformować ten nawyk, no to cyk, on już jest. Dlatego też tak trudno może być pozbyć się niewspierających nawyków i wprowadzić te dobre. Ponieważ jeśli Zrobiłaś coś już sto razy i nagle chcesz to zmienić, no to oczywiście, że Twój mózg będzie chciał tej pierwszej opcji, nawet jeśli ona nie jest wspierająca, nawet jeśli jest trudniejsza. Przez to, że Twoja głowa się już do tego przyzwyczaiła, to ona trochę na automacie wykonuje pewne rzeczy, a Ty powinnaś podjąć świadomy wysiłek, żeby tą całą sekwencję, tą całą machinę wokół nawyku zmienić. Dlatego tak ważne jest, żeby każdą zmianę nawyków rozpocząć od obserwacji. Zaobserwuj, jak wygląda Twój dzień. Co właśnie robisz zaraz po wstaniu, o czym myślisz, bo myślenie też może być nawykowe. Tak jak już wspomniałam, od której ręki zakładasz kurtkę, w jakim momencie sięgasz po telefon, bo może sięgasz po niego, gdy jesteś znudzona, a może sięgasz po niego, gdy jesteś zestresowana lub nie wiesz, co ze sobą zrobić, na przykład w poczekalni u lekarza. W momencie, kiedy będziesz w stanie zidentyfikować te małe triggery, te takie punkty zapalne, które stoją za realizacją potem już całego nawyku, to o tyle będziesz do przodu, jak chodzi o zmienianie ich. Bo to nie chodzi o samą czynność. Sama czynność tutaj jest ważna, ale nie powiedziałabym, że jest najważniejsza. Moim zdaniem bardziej istotne jest to, co się za tą czynnością kryje i czemu ona ma służyć. Bo każdy nawyk, każde nasze takie automatyczne zachowanie czemuś służy i w jakiś sposób przynosi nam korzyść. Nawet jeśli to nie jest taka oczywista korzyść. Bo może działać odstresowująco, bo może dawać szybki wyrzut dopaminy. Tutaj może być mnóstwo innych korzyści. Dlatego poszukaj, co powoduje u Ciebie dane zachowania i zastanów się, co Ty z nich masz. I dzięki temu możesz dobrać inną czynność, która da Ci ten sam efekt, a będzie bardziej wspierająca. To tak jak chodzi o pokonywanie złych nawyków. A jak wprowadzić te dobre? No tutaj można mówić o naprawdę wielu rzeczach. Ja dzisiaj jednak chciałabym Ci opowiedzieć tylko o jednej metodzie. O metodzie, która bardzo holistycznie podchodzi do tematu nawyków i zwłaszcza jeśli szybko się nudzisz różnymi czynnościami, to ona będzie właśnie dobra dla Ciebie. A to dlatego, że jest to metoda, która tak naprawdę nie uwzględnia stricte wypracowania sobie jednego nawyku, a nawyku dbania o dany obszar w swoim życiu. Więc tak, jest to metoda trzech nawyków i polega ona na tym, że każdego dnia należy wykonać czynność z trzech obszarów życia. Z obszaru zdrowia psychicznego, fizycznego i rozwoju umiejętności. I przez to, przez stosowanie tej metody właśnie wykształcamy nawyk dbania o siebie, o swoją psychikę, o swoje zdrowie fizyczne i o swój rozwój, a nie stricte skupiamy się na jednej konkretnej czynności.
No i tak, do nawyków związanych ze zdrowiem fizycznym można zaliczyć choćby wypicie tej szklanki wody rano, albo wypicie dwóch litrów wody przez dzień, ale też można zaliczyć trening, spacer, pójście na basen, cokolwiek takiego, może też nawet pójście na masaż. I to nie chodzi o to, żeby codziennie iść na ten masaż, a o to, żeby codziennie wykonać jedną z czynności, które pomogą w jakiś sposób Twojemu zdrowiu fizycznemu. Jak chodzi o zdrowie psychiczne, tutaj też mam od razu kilka przykładów czy też propozycji. Bo możesz na przykład prowadzić dziennik, możesz też praktykować wdzięczność, możesz medytować. A tutaj jak chodzi o medytację, to jest w ogóle milion różnych sposobów, bo można mieć medytację kierowaną, medytację ze świecą, medytację w czasie spaceru. Opcji jest naprawdę wiele. Też to może być rozmowa z kimś bliskim, z przyjaciółką, ale też z terapeutą lub z innym profesjonalistą. Natomiast jak chodzi o rozwój umiejętności, no to tutaj wiadomo, po prostu pole do manewru jest ogromne. Ja polecam, żeby w każdym chociaż tygodniu skupić się na jednym obszarze. Nie tak, że jednego dnia robisz coś na przykład z zakresu finansów, a drugiego dnia z zakresu malowania. Jeśli chcesz, też możesz, ale jeśli masz taką możliwość, to postaraj się tygodniami wybierać takie bloki tematyczne. I na przykład, jeśli jest to temat finansów, to możesz przeczytać artykuł branżowy, możesz przerobić lekcję kursu, a możesz samodzielnie ogarnąć swój budżet lub poznać jakieś dodatkowe opcje, które oferuje Twój bank. Znowu, bardzo, bardzo różne rzeczy, jak chodzi o ten rozwój umiejętności, no to tutaj dosłownie sky is the limit i możesz robić co tylko zechcesz. I celem tutaj jest to, aby codziennie wykonać chociaż jedną czynność z każdej z tych kategorii. Nie ma znaczenia, jak długo tą czynność będziesz wykonywać, bo niektóre będą małe, wręcz mikroskopijne. Jak wypicie szklanki wody rano. Tutaj wiadomo, to jest może trzydzieści sekund. Ale inne mogą wymagać więcej czasu, jak na przykład prowadzenie dziennika. Polecałabym Ci tutaj, żebyś sobie wypisała wszystkie propozycje czynności w każdej z tych kategorii, najlepiej takie, które sprawiają Ci radość, które może już kiedyś przetestowałaś lub które chcesz przetestować i wydają się być interesujące. I żebyś się zastanowiła do każdej tej czynności, jaka jest jej opcja minimum, a jaka jest jej opcja optimum. Bo na przykład docelowo chciałabyś pisać pół strony w zeszycie jako dziennik. I to będzie optimum. Ale no wiadomo, czasem są takie dni, że człowiek gdzieś tam zaśpi, się spóźni, coś się wydarzy, więc niech minimum będzie na przykład zapisanie jednego zdania. Tak samo w przypadku picia wody. Może optimum jest wypicie tej szklanki, ale minimum to będzie wypicie dwóch łyków. Do każdej czynności, o której pomyślisz, Dopisz sobie właśnie te dwie wartości, tą minimalną i tą optymalną. Dzięki temu jest jeszcze większa szansa, że daną czynność zrealizujesz, dany nawyk wykonasz, dany obszar życia zaopiekujesz. O, może w ten sposób. Pamiętaj tylko, żeby nie jechać tylko na tej wartości minimum, bo może się tak zdarzyć. Zapamiętaj, że Twoim celem jest wersja optimum, nie minimum. I okej, czasem będzie tak, że i trzy dni pod rząd będziesz mogła zrobić tylko tą wersję minimum, ale docelowo dążysz do wartości optimum. I ta metoda, jak zresztą słyszysz, jest niezwykle elastyczna. Bardzo, bardzo elastyczna. Więc nie zostawia ona dużo miejsca na wymówki. Co więcej, jest metodą, po którą ja sięgam i do której wracam za każdym razem, kiedy w moim życiu zaczyna się dziać bardzo, bardzo dużo i to wszystko, wszystkie te sprawy powoli wymykają mi się z rąk i mam takie poczucie, że któryś z tych obszarów zaniedbuję. Bo nie wymaga ona czasu, nie wymaga ona dużo zastanowienia i też mi daje większe poczucie sprawczości. Jestem przekonana, że będziesz miała bardzo podobne odczucia, jeśli tylko spróbujesz. Więc mocno Cię zachęcam do przetestowania właśnie metody trzech nawyków. Przypomnę, że obszarami, o których jest mowa, jest zdrowie fizyczne, zdrowie psychiczne i rozwój umiejętności. Jeszcze na koniec chciałabym zaznaczyć, że to absolutna bzdura, że na wprowadzenie nawyku potrzeba dwudziestu ośmiu dni. I nawet jeśli w obrębie metodzie trzech nawyków zdecydujesz się tylko na jeden nawyk i że tylko jego chcesz rozwijać, bo to jest jak najbardziej w porządku, to pamiętaj, że to nie jest tak, że pyknie idealnie to dwadzieścia osiem dni i koniec i robota zrobiona, masz ten nawyk. Każdy nawyk wymaga innej ilości czasu i to zależy od samego nawyku, ale też od Ciebie, od Twojej sytuacji w życiu i od Twoich możliwości. Niektóre nawyki wprowadzisz bardzo szybko, a inne będą wymagały czasu. Co istotne, też nie jest wyznacznikiem wprowadzenia nawyku to, ile dni pod rząd Ty go wykonasz, a raczej to, z jaką łatwością do niego wrócisz potem, jak wypadniesz z rutyny. Bo szczerze, pewnie wypadniesz. Praktycznie każda z nas wypada czasem z rutyny. Ważne, żeby móc do niej potem z powrotem wskoczyć. O nawykach jeszcze na pewno będziemy rozmawiać wielokrotnie. Jednak już teraz zachęcam Cię do tego, abyś przejęła stery i zaczęła chociaż w małym stopniu dbać i o obszary, o których powiedziałam, i właśnie o nawyki. Nie pozwól, żeby automatyczne przyzwyczajenia stanęły na drodze do realizacji Twoich celów, do realizacji Twoich jakichś postanowień i przede wszystkim do życia życiem, w którym chcesz żyć. Bo to właśnie te małe czynności, te małe przyzwyczajenia, małe nawyki sprawiają, że nasza codzienność wygląda w określony sposób i przez to jest to życie, którym Ty chcesz żyć na co dzień i chcesz dalej iść w konkretnym kierunku lub chcesz coś zmienić. Zadbaj o to, żeby tych powodów do zmian codzienności było jak najmniej. A tymczasem trzymaj się, hej!